Bonus. Poruszanie się po katalogu E T F-ów w Just E T F. Cześć! W tym poradniku pokażę Wam, jak poruszać się po katalogu E T F-ów w Just E T F. Zobaczycie, jakie są kryteria wyszukiwania oraz jak szybko znaleźć idealny E T F. Pokażę też, jakich szczegółów możemy się dowiedzieć o poszczególnych funduszach. No to przełączamy się na ekran komputera. Just E T F kropka com. Jest to portal, który pozwala na analizowanie E T F-ów zarejestrowanych w Europie, czyli U C I T S. Jeżeli interesują Was E T F-y zarejestrowane w U S A, polecam Wam inny portal E T F kropka com. Ale nas interesują E T F-y zarejestrowane w Europie. Wchodzimy na stronę główną. Wyświetla nam się kilka podstawowych opcji. Nas interesuje pierwsza z lewej, czyli E T F Screener, czyli wyszukiwarka funduszy E T F. Klikamy Search E T Fs. Wyświetlają nam się dwie główne sekcje. Po lewej stronie sekcja filtrów wyszukiwania, a po prawej sekcja wyników wyszukiwania. U góry jest też pole tekstowe, w którym możemy wpisać nazwę funduszu, jeżeli szukamy jakiegoś konkretnego. Na samej górze po lewej stronie jest też możliwość określenia, skąd pochodzimy. Będzie to miało wpływ na personalizację treści, które będą nam się wyświetlać. Przykładowo, jeśli zaznaczymy United Kingdom, wartości aktywów będą nam się wyświetlały w funtach brytyjskich. A to nie jest nasza ulubiona waluta, więc wolelibyśmy bardziej nam bliską. Niestety nie ma opcji, żeby zaznaczyć, że jesteśmy z Polski, ale możemy zaznaczyć, że jesteśmy z Niemiec i wtedy będzie nam się wyświetlało wszystko w euro. Ja przynajmniej tak wolę niż w funcie. E, Zaznaczę jeszcze, że wolę język angielski. Jeżeli chodzi o filtry wyszukiwania, podstawowym kryterium jest klasa aktywów. Możemy wyszukiwać E T F na akcje, obligacje, metale szlachetne, towary, kryptowaluty, real estate, czyli nieruchomości oraz rynek pieniężny. W niektórych przypadkach możemy wyszukiwać w sposób bardziej skonkretyzowany E T F-ów. Na przykład wchodzimy w equity, czyli E T F akcyjne i okazuje się, że możemy je wyszukiwać według konkretnego regionu, według konkretnego kraju, konkretnego sektora, strategii E T F-u czy konkretnego tematu inwestycyjnego.
Istnieje też możliwość, żeby określić, na jaki konkretnie indeks szukamy E T F-u. W zależności od tego, co wybierzemy, no to po prawej stronie będą nam się wyświetlać E T F-y, które naśladują ten konkretny indeks. Jest też wiele innych kryteriów, z których możemy skorzystać. Promotion E T Fs, ale to doty-, dotyczy głównie klientów z Niemiec. Są to E T F-y, które są udostępniane na specjalnych warunkach. Savings Plans to również opcja dla osób raczej z Niemiec, na pewno nie dla Polaków. Sustainability, czyli inwestowanie odpowiedzialne. Age, czyli wiek. Możemy określić, że chcemy, aby wyświetlały nam się E T F-y, które działają przynajmniej od jednego roku, od trzech lat lub od pięciu lat. Im dłużej E T F działa, tym można powiedzieć, że jest bardziej zaprawiony w boju, więc pewnie z większym prawdopodobieństwem będzie kontynuował spokojnie swoją działalność. Use of Profit możemy określić, że chcemy, aby wyświetlały nam się E T F-y akumulujące albo dystrybuujące dywidendy. Fund size, czyli wielkość funduszu, możemy określić, żeby wyświetlały nam się E T F-y o aktywach przynajmniej sto milionów euro albo pięćset milionów euro. Jakie to ma znaczenie? Warto unikać E T F-ów o najmniejszych aktywach. One bardzo często będą miały niższą płynność. To pierwsza sprawa. A po drugie, E T F-y o mniejszych aktywach z większym prawdopodobieństwem mogą zostać wycofane przez dostawcę, bo ten może uznać, że nie opłaca mu się jego prowadzenie. Przyjmuje się, że takim progiem rentowności jest wartość sto milionów euro. Jeżeli E T F zebrał przynajmniej takie aktywa, to raczej nie ma co się obawiać. Replication Method, metoda replikacji. Mamy tutaj trzy opcje. Full Replication to metoda replikacji fizycznej pełna, czyli E T F inwestuje we wszystkie spółki, które są w indeksie. Sampling to też replikacja fizyczna, tylko niepełna. E T F inwestuje tylko w część spółek, które są w danym indeksie, bo na przykład jest ich zbyt dużo. Swap-based to trzecia opcja, to jest już replikacja syntetyczna. Podstawą takiej replikacji są instrumenty pochodne, przede wszystkim swapy i stąd nazwa swap-based. Provider możemy wybrać nazwę konkretnego dostawcy, którego E T F-y chcemy wyświetlać, przeglądać. Index Family możemy określić konkretną rodzinę indeksów, które chcemy analizować. Przykładowo, jeżeli chodzi o E T F-y akcyjne, najwięcej do zaoferowania będą miały E T F-y na indeksy z rodziny M S C I. Tych będzie po prostu najwięcej. Fund Domicile, tu określamy kraj, w którym zarejestrowane są E T F-y.
Kiedy będzie to miało znaczenie? Przede wszystkim w przypadku E T F-ów dystrybuujących dywidendy. Przykładowo, jeżeli chodzi o E T F-y z Irlandii i Luksemburga, będą one optymalne podatkowo. Jeżeli inwestujemy w E T F-y z tych krajów, na drugim poziomie opodatkowania nie zapłacimy podatku. Nie będę teraz się w to wgłębiał, więcej na ten temat dowiecie się, e, w module piętnastym. Currency Hedge. Tutaj możemy zaznaczyć, żeby wyświetlają nam się tylko E T F-y z hedgingiem walutowym. I mamy tutaj kilka opcji: C H F Hedged, Euro Hedged, G B P Hedged i U S D Hedged. Przykładowo E T F-y Euro Hedged najczęściej ben-, takimi E T F-ami najczęściej będą zainteresowani mieszkańcy strefy euro. G B P Hedged najczęściej Brytyjczycy. Niestety nie ma tu E T F-ów P L N Hedged, bo takie generalnie nie istnieją, więc fundusze z hedgingiem walutowym będą miały dla nas mniejsze znaczenie. Dla nas mam, mam na myśli perspektywę inwestora, który jest z Polski, który ma oszczędności w polskich złotych. E T Fs and E T Cs. Tutaj mamy informację o tym, jaki jest, jaka jest, jakie są liczby poszczególnych instrumentów. E T F-y to są po prostu fundusze notowane na giełdzie. E T C i E T N to co prawda nie są fundusze, ale są podobne do E T F-ów w tym sensie, że również są notowane na giełdzie oraz naśladują jakiś indeks bazowy lub jakieś aktywo. Więcej na ten temat dowiecie się w module jedenastym. E T F listing to kryterium, gdzie możemy określić rynki. Rynki, na których notowane są poszczególne E T F-y. Ja zaznaczam Xetra oraz Londyn, ponieważ są to dwa największe rynki w Europie. E T F-y z tych rynków są po prostu najłatwiej dostępne, co ma szczególne znaczenie, jeżeli korzystamy z E T F, z brokerów polskich, z polskich domów maklerskich. Jeżeli chodzi o brokerów zagranicznych, tam przeważnie ta oferta jest sporo szersza, natomiast w przypadku polskich brokerów dominują Xetra oraz Londyn. Jest też kilka innych, e, opcji. Ok, z lewej strony mamy do zaznaczenia filtry wyszukiwania, z prawej strony mamy wyniki wyszukiwania, ale nie mamy jeszcze wśród wyników wyszukiwania nic konkretnego, ponieważ nie określiliśmy kryteriów. No to spróbujmy teraz to zrobić. Weźmy pierwszy przypadek, dość taki łatwy, że wiemy, czego szukamy, a konkretnie określiliśmy sobie indeks, na który szukamy jakiegoś E T F-u. I niech to będzie indeks M S C I World.
Z prawej strony wyświetla nam się, wyświetlają nam się wyniki wyszukiwania, czyli E T F-y, które naśladują dokładnie ten indeks M S C I World. Okazuje się, że wyników jest dwadzieścia, to duża liczba, warto sobie to ograniczyć, aby wybór był łatwiejszy. W tym celu wybieram pierwsze kryterium Use of Profit. Zakładam, że interesują nas E T F-y akumulujące dywidendy, bo jesteśmy na etapie akumulacji majątku i takie E T F-y będą bardziej wygodne i bardziej efektywne podatkowo. Po zaznaczeniu tego, tego kryterium okazuje się, że liczba wyszuki-, wyszukań ograniczyła się do dziesięciu. To mniej, ale nadal sporo, więc chcę wprowadzić kolejne filtry wyszukiwania. Fund size. Załóżmy, że interesują nas tylko te E T F-y, które mają aktywa powyżej pięciuset milionów. Liczba wyszukań ogranicza się już tylko do siedmiu, ale spróbujmy jeszcze jakiś filtr wprowadzić. Niech to będzie metoda replikacji. I załóżmy, że jesteśmy inwestorem początkującym. Z założenia powinniśmy inwestować w to, co rozumiemy. Swap-based. Zakładamy, że replikacja syntetyczna nie jest nam znana, więc preferujemy sampling, czyli replikację fizyczną, częściową. W tym momencie wy-, wyniki wyszukiwania sprowadzają się już tylko do czterech pozycji. Jest tutaj opcja, aby zaznaczyć, jakie kolumny nam, mają nam się wyświetlać. Wyśw-, klikamy w opcję Select Columns i możemy zaznaczyć cechy E T F-ów, które chcemy, żeby nam się wyświetlały. Ja zaznaczam Fund Size, czyli wielkość funduszu, T E R, czyli Total Expense Ratio, czyli koszty zarządzania w skali roku oraz stopa zwrotu za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wyrażona w procentach. Dlaczego? Zaraz o tym powiem. Mamy zatem trzy kolumny. Klikając w nagłówki możemy sortować te E T F-y według danej cechy. Klikam Fund Size i wyświetlają nam się E T F od największego do najmniejszego. Klikam jeszcze raz, to od najmniejszego do największego. Załóżmy, że chciałbym posortować te E T F-y według T E R, Total Expense Ratio, ponieważ interesuje mnie, żeby znaleźć E T F, który jest przede wszystkim najtańszy. Lyxor oraz Spider to są dwa E T F-y, których T E R wynosi zero przecinek dwanaście procent i to są najtańsze E T F-y z tej stawki. Natomiast pojawia się pytanie, czy T E R to jest jedyny wskaźnik kosztów, na który powinniśmy patrzeć. Jest to na pewno dobry wskaźnik, ale na, na samym końcu naszej analizy warto również spojrzeć na wskaźnik Tracking Difference, wskaźnik efektywności, który będzie pokazywał nam wszystkie koszty, nawet te, których czasem w Total Expense Ratio nie widać, ale także dodatkowe przychody, które czasem może fundusz uzyskiwać.
Niestety na Just E T F nie ma możliwości sprawdzenia poziomu wskaźnika Tracking Difference, czyli wskaźnika, który nam pokazuje, jaka jest różnica między stopą zwrotu E T F-u oraz indeksu, który on naśladuje. Aby ten poziom wskaźnika sprawdzić, obliczyć, możemy otworzyć sobie na przykład dokument K I D, czyli Key Investor Information Document. I mamy tutaj informację, jakie były stopy zwrotu funduszu i benchmarku w poszczególnych latach. I sprawdzamy przykładowo w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym fundusz zarobił dwadzieścia jeden i dziewięć procent, a indeks dwadzieścia jeden i osiem procent, czyli fundusz pokonał indeks o jedną dziesiątą procenta. To był zresztą pierwszy tak dobry rok tego E T F-u. Jak widzicie, gdybyśmy chcieli w ten sposób obliczyć tracking difference dla wielu E T F-ów, byłoby to dość czasochłonne i uciążliwe. Na szczęście są strony internetowe, które wykonują tą pracę za nas. Takim, taką, przykładem takiej strony jest strona tracking differences kropka com. Tutaj mamy możliwość sprawdzenia E T F-ów pod kątem wskaźnika Tracking Difference. Wyświetlają nam się w tym przypadku E T F-y właśnie konkretnie na indeks M S C I World, czyli ten, na którego E T F szukamy. Natomiast z tym są też pewne problemy. Po pierwsze, jeżeli chodzi konkretnie o tracking differences kropka com, to tutaj nam się wyświetlają wyniki tego wskaźnika, e, w sposób odwrotny. Tutaj jest inny sposób liczenia tego wskaźnika, więc musimy, e, więc nie jest tak, że im niższa liczba, tym gorszy fundusz, tylko odwrotnie. Im niższa liczba, tym lepszy wynik funduszu, więc musimy o tym pamiętać. Natomiast inna sprawa, nie są tutaj dostępne E T F-y na wszystkie indeksy, tylko te najbardziej popularne. Natomiast również inna rzecz to to, że jest to nadal pewna uciążliwość, że musimy wchodzić na osobny portal po to, żeby sprawdzić tą jedną informację. Ale na to również jest jedno rozwiązanie. Możemy, zamiast patrzeć na wskaźnik Tracking Difference, możemy spojrzeć na stopę zwrotu w skali roku w jakimś konkretnym roku, na przykład dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Jeżeli posortujemy sobie E T F-y według stopy zwrotu, to biorąc pod uwagę, jak liczony jest wskaźnik Tracking Difference, ten E T F, który miał najwyższą stopę zwrotu w tym roku, to jednocześnie będzie ten E T F, który ma najwyższy poziom, poziom wskaźnika Tracking Difference, czyli jest też E T F-em najbardziej efektywnym, a przynajmniej w tamtym roku był E T F-em najbardziej efektywnym. W tym przypadku jest to E T F Spider M S C I World. No i teraz pojawia się pytanie, czy ten E T F będzie dostępny u, u naszego brokera. Otwieramy sobie stronę tego E T F-u, kopiujemy numer I S I N i sprawdzamy, czy będzie on dostępny. Dla przykładu otwieramy listę E T F-ów dostępnych w mBanku. Wklejamy I S I N i okazuje się, że tego E T F-u tutaj nie ma.
Dobrze. A czy jest w domu maklerskim BOŚ? Tak. Także może zdarzyć się sytuacja, że dany E T F w jednym domu maklerskim występuje, a w drugim nie. W tym przypadku powodem tego, że w mBanku nie jest on dostępny, jest to, że ten fundusz ma stosunkowo niskie aktywa. Polskie domy maklerskie, właśnie, właśnie zwłaszcza polskie domy maklerskie, przyjmując ofertę E T F-ów, którą udostępniają swoim klientom, kierują się przede wszystkim kryterium wielkości aktywów. W związku z czym warto jest oprócz T E R, czyli wskaźnika kosztów oraz, e, wskaźnika, e, stopy zwrotu, warto sprawdzać w dużym stopniu właśnie wielkość aktywów funduszu i tak sortować wyniki wyszukiwania, ponieważ te E T F-y z największym prawdopodobieństwem będą dostępne u naszych brokerów, zwłaszcza jeżeli mamy rachunek w polskim domu maklerskim. Sprawdźmy, czy iShares Core M S C I World, czyli E T F o największych aktywach, będzie dostępny u naszych brokerów w mBanku i w BOŚ-u. Sprawdzamy w pierwszej kolejności mBank. Tak, okazuje się, że ten jest dostępny. A w BOŚ-u? Tak, również. Ok, w takim razie wiemy już, że moglibyśmy ten E T F wybrać i na pewno będzie on przynajmniej dostępny u naszych brokerów. Jest też możliwość, aby przeanalizować konkretny E T F. Każdy E T F ma tutaj na stronie Just E T F swoją podstronę, gdzie możemy znaleźć przydatne informacje na temat każdego z tych funduszy. Weźmy przykład iShares Core M S C I World U C I T F. Podstawową informację, którą tutaj znajdziemy, jest numer I S I N. Jest to numer, który moglibyśmy porównać do numeru V I N samochodu. Jest to taki unikalny numer, który jednoznacznie identyfikuje dany E T F. Mamy tu też inne informacje podstawowe. E, mamy informacje o tym, jaka jest... Aha, zanim przejdziemy do tych informacji, to mamy tutaj przede wszystkim możliwość sprawdzenia, jak wygląda fact sheet danego funduszu oraz K I D. Akurat tutaj nam się będzie on wyświetlał po niemiecku, ponieważ zaznaczyliśmy Niemcy, ale jeżeli zaznaczymy, że jesteśmy inwestorem z Wielkiej Brytanii, będą one w języku angielskim. Jakie inne podstawowe informacje tutaj znajdziemy? Informacje o wielkości aktywów, akurat w tym przypadku mamy trzydzieści osiem milionów, e, przepraszam, trzydzieści osiem tysięcy milionów, e, wielkość kosztów w skali roku. Akurat ten fundusz pobiera zero przecinek dwie dziesiąte w skali roku. Taki ma poziom wskaźnika Total Expense Ratio. Ten E T F stosuje replikację fizyczną w oparciu o Optimized Sampling, czyli jest to replikacja częściowa.
Long only, czyli jest to strategia, która zakłada, że nie inwestujemy na krótko. Fund currency, waluta funduszy to, funduszu to dolar amerykański. Currency risk, ten E T F nie stosuje hedgingu walutowego. Mamy tu też informację o zmienności. Inception date, czyli od kiedy fundusz jest notowany, akurat ten od września dwa tysiące dziewiątego roku. Distribution Policy, czyli polityka dystrybucji dywidendy, akurat ten E T F akumuluje dywidendę, zresztą w-, dlatego, że wybraliśmy akurat takie kryterium wyszukiwania. Fund Domicile, czyli gdzie E T F jest zarejestrowany, ten zarejestrowany jest w Irlandii. Jakie inne podstawowe informacje są tutaj dostępne? Mamy podstawowy wykres za okres e, ostatniego roku oraz stopy zwrotu za kilka lat kalendarzowych wstecz oraz w kilku podstawowych horyzontach czasowych. Mamy też sekcję o nazwie Exposure, która mówi nam o tym, w co dany fundusz inwestuje. Mamy tutaj trzy podsekcje. Sekcja Top Holdings, Top ten Holdings mówi nam o tym, jakie jest dziesięć największych spółek, w które inwestuje dany E T F. Dla przykładu wśród spółek, w które inwestuje ten E T F, są Apple, Microsoft czy Amazon. Countries, tutaj widzimy największe kraje, w które inwestuje ten E T F. W tym przypadku są to United States, czyli Stany Zjednoczone, Japonia oraz Wielka Brytania. Mamy też sektory, główne sektory, w które są inwestowane środki i tutaj największymi sektorami są technologia I T, financials, czyli sektor finansowy oraz healthcare, czyli ochrona zdrowia. Mamy też sekcję poświęconą dokumentom. Możemy tutaj sprawdzić fact sheet, raport roczny, K I D, prospekt. Mamy też te dokumenty, y, czyli fact sheet i prospekt również w języku angielskim. Akurat fact sheet i K I D mieliśmy również dostępne u góry strony, ale tutaj mamy również inne raporty. Akurat raport roczny czy prospekt są dokumentami, które rzadziej będziemy potrzebować, ale czasem mogą się przydawać, więc warto wiedzieć, że są i są dostępne w tym miejscu. Jest też sekcja poświęcona analizie wyników funduszu. Tutaj mamy wykres, gdzie możemy ustalić w różnych horyzontach czasowych, sprawdzić, jak fundusz się zachowywał, jak wyglądały jego notowania. Akurat ten dostępny był od dwa tysiące dziewiątego roku. Możemy też porównać wyniki funduszu, który nam się wyświetli, z jakimś punktem odniesienia i możemy tutaj w-, wpisać nazwę funduszu, z którym chcielibyśmy go porównać i wyświetlą nam się oba E T F-y. Będziemy mogli sprawdzić, które zachowywało się lepiej, a które gorzej w okresie, który sobie określimy.
Jest też sekcja, w którym wyświetlone są stopy zwrotu E T F-u w takiej formie kolumn, diagramów. E, tutaj mamy horyzonty, mamy poszczególne lata kalendarzowe oraz różne inne horyzonty inwestycyjne. Mamy też mapę ciepła, tak zwaną mapę ciepła, w której widzimy miesięczne stopy zwrotu w podziale na konkretne lata, ale akurat nas to za bardzo nie interesuje, jeżeli inwestujemy pasywnie w sposób długoterminowy. Być może dla inwestorów aktywnych może to być w jakimś stopniu przydatna informacja. Ostatnia istotna sekcja to listings i tutaj znajdziemy informację o tym, na jakich rynkach możemy spotkać dany E T F, na jakich jest notowany. Dla przykładu Londyn, czyli London Stock Exchange. I uwaga, istotne jest nie tylko to, na jakim rynku jest ten E T F notowany, ale również w jakiej walucie jest notowany oraz jaki jest jego ticker. Uwaga, mówiliśmy o tym, że każdy fundusz ma swój numer I S I N. Fundusz posiada również oznaczenia ticker i to są oznaczenia, które też go identyfikują, ale uwaga, każdy E T F może mieć kilka tickerów i on może być inny na każdym rynku i różny w zależności od tego, w jakiej walucie jest notowany. Spójrzmy na przykład Londynu. London Stock Exchange, wariant notowany w dolarze, ma nazwę I W D A. Taki jest jego ticker w wersji dolarowej. Również Londyn, wersja w funcie brytyjskim, nazywa się już inaczej. Ticker to S W D A. A gdybyśmy spojrzeli na drugi duży rynek, Xetra we Frankfurcie, notowany w euro, jego ticker to E U N L, czyli jeszcze inny. Tak to wygląda w dużym skrócie. Istnieje też możliwość, abyśmy porównali kilka E T F-ów. Załóżmy, że chcemy porównać ten E T F. Klikamy Compare oraz wyświetlimy sobie drugi E T F, który jest do niego podobny. Niech to będzie F T S E Developed. I jego też dodamy, klikamy w, w, w link Compare i możemy tutaj kliknąć Compare Selection i wyświetli nam się ten widok, który już widzieliśmy wcześniej, gdzie możemy porównać E T F-y, które naśladują różne indeksy według tych cech, które sobie wyświetlimy. Tak to wygląda z grubsza. Tak to wyglądało w sytuacji, kiedy wiedzieliśmy, czy inaczej zdefiniowaliśmy sobie indeks, na który szukamy E T F-u, ale oczywiście mogą zdarzyć się sytuacje, że chcemy znaleźć E T F na jakiś specyficzny obszar, na jakiś specyficzny rynek i nie znamy indeksów, które tam są popularne. Nie mamy takiej wiedzy. Co wówczas możemy zrobić? Weźmy sobie dla przykładu, e, sytuację, w której szukamy E T F-u na globalne obligacje. Klikamy Bonds, Region, niech zostanie All Regions. Currency, załóżmy, że szukam E T F-u w dolarach amerykańskich. Bond type, niech będzie to typ aggregate, czyli jest to taki typ funduszu, w którym środki są inwestowane zarówno w obligacje skarbowe, korporacyjne, listy zastawne, w różne rodzaje obligacji o wysokim poziomie wiarygodności. I w tym momencie widzimy, że wyświetlają nam się E T F-y na różne indeksy. Jeżeli nie wiemy, jakiego funduszu dokładnie szukamy, warto kierować się kryterium wielkości funduszu z kilku powodów. Po pierwsze, te fundusze, które są największe, to będą też te fundusze, które stosują najbardziej klasyczne indeksy, czyli te najbardziej zdywersyfikowane. To też jest w pewnym stopniu miara sukcesu biznesowego danego funduszu i też w pewnym sensie miara jego popularności. I to jest zawsze dobry trop. Inna rzecz, to o czym też mówiłem wcześniej, że fundusze, które są największe, z dużym prawdopodobieństwem będą też najłatwiej dostępne w naszym domu maklerskim. Warto też oczywiście kierować się wskaźnikiem T E R, czyli kosztami funduszu. To wszystko, o czym chciałem Wam w tym materiale powiedzieć. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne i życzę Wam owocnego wyszukiwania. Cześć!